Zrobiłem sobie takie urządzenie do sprawdzania szczelności układu powietrznego, czy gdzieś nie ma pękniętego wężyka. Wziąłem kompresor, pistolet na wężyku, korek od jakiejś farby czy od czegoś, zacisk na to. No i mi wyszło, że w czujniku położenia przepustnicy uszczelka tutaj jest taka z tyłu i właśnie nią syczy. Zaraz włączę. Nie wiem, czy będzie słychać. No słychać syczenie. I to mocno ucieka. Nie wiem, uszczelkę wymienię, zobaczę, czy to coś dało, czy nie. Bo miałem podwyższone obroty silnika 1000, 1200. Powinno być 900. No dobra, zobaczymy, co dalej.